Witajcie, kochani. Koniec świata nadchodzi. Koniec świata, czyli koniec naszego świata. Koniec czasu, który pamiętamy jako nasze życie tu w dualnym świecie. Koniec świata jest nieunikniony. Koniec tego etapu jest nieunikniony i tak było zawsze od stworzenia tej naszej gry, planeta Ziemia. Nie ma sensu się tego bać, tak jak ludzie, którzy kiedyś siedząc przy świecach bali się wejść w czas elektryczności. Jest to oczywiste, jest to normalne, że tak jak w ciele człowieka następują zmiany i nie da się zatrzymać formy, którą miał noworodek, tak ulega zmianie zarówno planeta Ziemia, obraz cywilizacyjny, świadomość. Zmienia się cały czas wszystko. Koniec jednego etapu oznacza narodziny następnego. Koniec ciąży oznacza nowe życie noworodka na zewnątrz łona mamy. Bez sensu jest się bać tego. Jest coś innego ważniejsze. Czy kiedy nastąpi ten nowy etap, czy będziemy w tym nowym etapie? Czy kiedy nastała elektryczność, ludzie początkowo się tego bali, była przeróżna propaganda na temat tego, co się będzie działo. Ludzie się tego bali, tak jak pierwszych samochodów, rowerów, wszystkiego co nowe. Więc pytanie nie jest, czy to nastąpi, bo absolutnie to nastąpi. I jesteśmy jeszcze w takim naprawdę przełomowym czasie, bo nowy świat będzie innym światem niż jest teraz, bo dochodzi zmiana nie tylko zewnętrzności, ale świadomościowa, a to się przekłada na relacje i na wszystkie inne tematy. Ale trzeba zadać sobie pytanie, czy ja będę tam, czy zostanę w tym starym świecie. Kiedy patrzymy z poziomu świata, w którym żyjemy, który mija, świata dualności, no niestety nie rozumiemy tego, co nadchodzi. I tak jak w każdym etapie następnym, który się toczył na Ziemi, niektórzy przechodzą w następny etap, niektórzy nie.
I tutaj ten nasz czas jest dlatego tak niesamowicie ważny, ponieważ tu chodzi przede wszystkim o zmianę wewnętrzną, o zmianę naszego postrzegania, rozumienia siebie w tym świecie. I tak jak dotychczas zmieniała się zewnętrzność, materia, moda, budynki, technologie, tak teraz zmienia się nasze wnętrze i chcemy wejść w nowy świat, w tą, prawda, wyższy poziom rozwojowy, ale kto tam wejdzie? I tak naprawdę nie jest ważne, czy będziemy fizycznie w tym uczestniczyć, bo to dla tego człowieka już nie ma znaczenia, tylko czy nastąpi wewnętrzna przemiana i wtedy, czy zostaniemy tu, czy pójdziemy gdziekolwiek indziej, to to jest nasz krok ewolucyjny, krok do przodu. Tak jak w szkole. Uczeń poznaje i zalicza daną klasę i przechodzi do wyższej. I nie ma znaczenia, czy to będzie w tej szkole, czy w innej, jest gotów iść dalej do następnej klasy. Nie musi przywierać do tej szkoły, może iść do innej. Więc powinniśmy wiedzieć, że koniec świata zawsze się dzieje od stworzenia tej gry i koniec świata jakiegoś etapu. I trzeba, tak jak widzimy to przy poczęciu, życiu płodowym i narodzinach, mamy to właśnie pokazane, jak wygląda rozwój naszej świadomości również. Że najpierw się stwarzamy tutaj, powołujemy siebie do życia na ziemi jako człowiek, później następuje życie nasze w pewnej niewiedzy, tak jak w łonie mamy żyje płód. Żyjemy w pewnej niewiedzy, w pewnej ciemności, w pewnym ograniczeniu, a później następuje poród i jesteśmy w tym czasie na ziemi. Poród to jest przechodzenie powoli przez kanał rodny mamy i wychodząc na zewnątrz, jesteśmy w innym świecie. I my musimy wyjść z tego łona dotychczasowego świata dualności, żeby stać się już wyższym, świadomościowo, energetycznie bytem, człowiekiem, czy tu, czy gdzie indziej. Jest to dlatego tak trudne, bo mamy już ugruntowane życie tutaj. Gdybyśmy mieli taką głęboką pamięć życia płodowego i byli w łonie mamy tak bardzo świadomi, jak teraz jesteśmy, to byśmy też się tego bali i byśmy nie wiedzieli, i byśmy nie rozumieli i byłyby problemy. Byśmy się może zapierali, bo nie znamy, będąc w łonie mamy, nic innego. Ale przecież mamy już to pokazane, że życie płodowe jest ograniczające. Kiedy wychodzimy na zewnątrz, może jest to trudne, może to jest bolesne, ale trwa jakiś czas i wychodzimy, ale nie jako dorosła już istota, tylko wychodzimy jeszcze jako nieporadne stworzonko małe, ten mały człowieczek, ten noworodek i dopiero zaczynamy się uczyć tego nowego życia. I tak samo jest teraz. Kończy się nasze łono życia w niewiedzy, w ciemności, w niewiedzy ograniczającej nasz potencjał boski i wchodzimy na wyższy etap. Kto się zapiera rękami i nogami, no niestety będzie musiał cierpieć, bo na tym to wszystko polega. Kto zostaje w łonie, umiera. Nie można żyć w nieskończoność w łonie mamy. Tak samo tutaj jest. Kto nie będzie podążał za procesem rozwojowym, ewolucyjnym, będzie niestety miał cierpienie, trud i umierał fizycznie czy symbolicznie, zakleszczając się w dotychczasowych przekonaniach dualnych. Dlatego jest to trudne, bo nabyliśmy pewne przekonania na temat życia. Możemy powiedzieć, życie płodowe jest przełom, śmierć życia płodowego na poczet życia poza łonem mamy. Wzrastaliśmy, znowu nabieraliśmy, nasycaliśmy się tym życiem po wyjściu z łona mamy w tym świecie dualności i teraz i tu trzeba umrzeć i trzeba wejść w następny, wyższy etap rozwoju świadomościowego. Płód rozwijał fizyczność, przygotowywał się w łonie mamy do samodzielności fizycznej. Dziecko się rodziło, Egzystowało w tym świecie dualności i teraz mamy następny poród do wyższej świadomości. Tak jak w łonie mamy fizyczność się rozwijała, tak w świecie dualnym rozwijaliśmy naszą świadomość przez wiele wcieleń, świadomość. I teraz następuje poród naszej świadomości, która z zewnętrznego świata, czyli powierzchowności, będzie wchodziła do wnętrza. I nie da się przed tym uciec, bo jest to naturalny proces Boga odzyskiwania siebie w formie ludzkiej. Kochani, ja dzisiaj tak króciutko, bo to jest naprawdę niesamowicie ważne, żeby cały czas pamiętać, bo się robią różne teraz rzeczy się dzieją, przeróżne mamy dolegliwości, mamy przeróżne trudne czasami sytuacje. Pamiętajmy, nic nie jest przeciwko nam, wszystko jest dla nas, dla naszego następnego kroku. Często jest tak, że człowiek nie wyszedł jeszcze ze świata, nawet jedną nóżką ze świata dualności, czyli nadal jest oddzielony od swojej boskości, nadal wierzy w zagrożenia wszelkiego rodzaju i w zmaganie się z życiem. I wtedy, kiedy przychodzi następne doświadczenie, człowiek często upada w tym. Wchodzi w ciężkie emocje, czyli jakby dusi się w tym dualnym świecie. Nie może sobie z tym poradzić albo radzi sobie w sposób dualny, czyli w sposób w zakresie świata dobra i zła, prawda? Tych wszystkich przeciwieństw biegunowości. To nie są rozwiązania. Kiedy podejmujemy ten krok i przychodzi doświadczenie, powinniśmy wtedy patrzeć z poziomu już wyższego, bo tylko rozwiązanie danego tematu dualności, jakiegokolwiek doświadczenia jeszcze w zakresie dualności jest możliwe tylko wówczas, kiedy spojrzy się z poziomu ducha, nie człowieka. I znowu możemy to powiedzieć, kiedy rodzi się płód, nie można patrzeć na to z poziomu łona mamy. Trzeba na to spojrzeć z poziomu świata zewnętrznego. Rodzi się, wychodzi na zewnątrz, czyli trzeba patrzeć z poziomu już tego wyższego świata, tego dualnego, wyższego nad łonem mamy. Kiedy rodzimy się teraz do nowego świata świadomościowego, tylko z tego poziomu możemy patrzeć na tematy naszego przejścia w ten wyższy świat. Inaczej nie rozwiążemy sytuacji, tylko będziemy się ciągle kręcić jak na zaczarowanej karuzeli, ciągle kręcić się w obrębie rozwiązań świata dualnego. Jest to bez sensu. I bardzo wiele osób właśnie w ten sposób postępując, zamyka sobie drogę do prawdziwego pójścia w następny etap. No to tak jakby dziecko rodząc się chciało zrozumieć, co się dzieje z poziomu łona mamy. No nie zrozumie, bo przechodzi w inny świat. I my przechodzimy dziś w inny świat, w świat świadomości duchowej, czy mówiąc inaczej, ze świata człowieka zwierzęcego przechodzimy w świat człowieka duchowego. I na każdy element, na każdy temat, który zamykamy, musimy spojrzeć z pozycji człowieka duchowego, już z pozycji tego, kto wyszedł z tego świata. Dlatego łatwo jest, jak ktoś już wyszedł, pomóc innym, którzy jeszcze kręcą się w tym świecie dualnym. Można by było powiedzieć, jesteśmy jak położna, która odbiera poród, kiedy już wyszliśmy ze starego świata. Położna duchowa, która odbiera poród człowieka zwierzęcego w człowieka duchowego. I musimy stanąć odważnie przed tym tematem. Warsztaty, które się odbyły w tym roku, właśnie to miały na celu, jakby mogę powiedzieć, byłam taką położną, która odbierała porody, czyli pokazywała w różnych tematach życiowych, jak wyjść ze starego i wejść w nowe z każdego tematu. To samo robimy podczas spotkań, konsultacji indywidualnych. Każdy temat bierzemy z poziomu człowieka duchowego. No a dziś to, kochani, wszystko i do następnego razu, być może.